Cześć, witam Was w pierwszym świątecznym vlogmasie. Dekoracje świąteczne już u mnie są, dajcie znać, jak tam u Was. Także czas na kalendarze, czyli na to, na co wszyscy najbardziej czekamy na święta. <clears throat> I teraz chciałam Wam trochę też opowiedzieć, jakie kalendarze kupiłam, a jakie nie. I w, jakie są na rynku w ogóle światowym, bo pewnie e, większość z Was nie wie, jakie jeszcze są kalendarze. E, ja wybrałam tylko cztery, pewnie wybrałabym więcej, e, gdybym miała takie środki. E, wybrałam cztery, e, już Wam pokazuję jakie. Pierwszy kalendarz jest to kalendarz z Horse Brandsa, e, chyba najpopularniejszy. Mam takie wrażenie, tutaj mój syn też próbuje się coś wypowiedzieć na temat kalendarza. No, jeżeli chodzi o Horse Brandsa, jest to kalendarz, który mnie troszkę zawiódł w zeszłym roku. Był drogi, a był średni. No czaprak był super, ale poza tym czaprakiem, no te owiki były nie do kompletu tak naprawdę, bo nie były ze skadrona. Poza tym czaprakiem było mocno średnio. Nie oszukujmy się, było średnio. Mam nadzieję, że w tym roku się poprawią, bo inaczej nie dostaną ode mnie kolejnej szansy. Ten kalendarz kosztował dużo, sto siedemdziesiąt euro, więc no kupa kasy, euro prawie pięć złotych. Dlatego pokładam w nim w tym roku duże nadzieje. Jestem z powrotem, musiałam zająć dzieci <laughs> właśnie czymś. Pokładam w nim duże nadzieje w tym roku, w tym Horse Brandsie, ale no zobaczymy, bo w sumie nie wiem, czego się spodziewać. Um, drugi kalendarz, który kupiłam, to jest kalendarz z eHorses, nad którym też się zastanawiałam, bo e, otwierała go Aleksa w zeszłym roku i patrzyłam, co tam było, no i uczucia miałam bardzo, bardzo mieszane, ale mówię, dobra, zaryzykujemy, raz damy mu szansę. On, nie pamiętam ile kosztował, ale też mniej więcej tyle co Horse Brands. Ja nie chcę tego liczyć, bo potem mój chłop to obejrzy i dostanie zawału, wiecie, nie, już nie te lata. Drogi. Do tego kupiłam kalendarze z Efola i z Overhorse'a. Super, że w tym roku był kalendarz z Overhorse'a, one kosztowały po trzysta złotych. E, proszę, Overhorse. I mam nadzieję, że widać. E, i Effol.
A co mi nie do końca się podoba w tych kalendarzach już na pierwszy rzut oka, to z tyłu jest, widzę, lista rzeczy, które są w tym kalendarzu. Ja widziałam, że ona jest, nie patrzyłam, żeby sobie nie psuć zabawy, bo po to wydajemy na to pieniądze, żeby była zabawa, więc nie chciałam tej zabawy sobie psuć. Tu w Overhorse też taka lista jest, ale nie patrzymy. Z jednej strony fajnie, z drugiej nie fajnie, bo no musi być niespodzianka, ten element zaskoczenia, żeby to było fajnie. Eee, więc trzy kalendarze są na półce, ten z eHorses jeszcze nie jest, już mówię Wam dlaczego. eHorses nie wysyła kalendarzy do Polski, w związku z tym on w Niemczech u moich znajomych był już dawno. Nie wiem, z miesiąc, może nawet półtora miesiąca temu, ale przesyłka tak dużej paczki, taka nie, nie, niefirmowa, do Polski wyszła mega drogo, to by tam kolejne sto pięćdziesiąt złotych by na to poszło. A oni i tak jechali do Polski, więc właśnie dzisiaj wsadzili mi ten kalendarz do paczkomatu i on już do mnie jedzie z Polski, jakby do Polski, więc za osiemnaście złotych, a nie za sto pięćdziesiąt. Super, mega im dziękuję, Beata, z tego miejsca. Kolejny kalendarz, który bardzo chciałam, ale go nie kupiłam, już Wam pokazuję. Że to jest kalendarz z Wielkiej Brytanii, też nie jest wysyłany do Polski z kolei z reakcji Brexitu i też co prawda znalazłam znajomych, Ola pozdrawiam, którzy byli w stanie jakby drogą swoich znajomych ściągnąć mi ten kalendarz do Polski, ale właśnie się nie zdecydowałam, bo jak zaraz się załaduje, nie wiem czemu się tak wolno ładuje, to wyświetli nam się, co jest w tym kalendarzu. Albo i nam się nie załaduje, no nie, no bez przesady. Dobra, mamy to, więc tak, w kalendarzu jest czapka z daszkiem. To jeszcze mogłabym, no spoko, czapka z daszkiem zawsze się przyda. Dalej, szczotka do włosów. Przypominam, kalendarz za dwieście dziesięć euro. E, pasta do butów, taka zwykła, e, jak w wojsku e, dają żołnierzom. <laughs> Tak mi się kojarzy ta pasta. E, kosmetyczka taka zwykła. Kubek termiczny, no każdy z nas ma pewnie ładniejszy. E, gumka do włosów.
Uwaga, ręcznik. Tak, to jest ręcznik. Skarpetki. E, jedyna fajna rzecz, e, czyli sweter konkurs, taka koszula, sweter konkurs, sweter to jest, e, przynajmniej ja to tak widzę, że to jest taki sweter do startów zimą. I on jest całkiem fajny. To jest jedyna rzecz, która mi się bardzo podobała. Ale no dalej, czy warto było dla jednego swetra kupić kalendarz? Pasek, planer i bon do wykorzystania w ich sklepie. Duży bon, więc pewnie ludziom z Wielkiej Brytanii się to opłaca, bo tu jest w ogóle tylko dwanaście rzeczy w tym kalendarzu, a nie dwadzieścia cztery. Pewnie za dwieście dziesięć euro, więc podkreślam to, bo to jest ważne jednak chyba dla nas wszystkich. Podkreślam, że nie wysyłają do Polski, więc nawet jakbym chciała wykorzystać ten bon, to koszty przesyłki tego zamówienia, proszenie się znajomych, robienie im kłopotu i w ogóle problem jest ze wszystkimi wysyłkami, a większość moi przynajmniej znajomi latają samolotem do Polski, więc wzięcie czegoś dużego to już jest nadbagaż. Jest to problem. No i ja się na ten kalendarz nie zdecydowałam, mimo że jest piękny, ale mnie nie przekonał.
No to otwieramy e, okienko numer jeden. Horsebrands jakoś tak najbardziej mnie kręci, nie wiem czemu. I tutaj ząg, bo pusto. E, od razu się domyślałam, że to nie jest błąd producenta, tylko awaria e, wynikająca z tego, że kurierzy rzucają paczkami, moi drodzy. No i tak tu właśnie próbowałam zobaczyć, e, gdzie mogło polecieć, czy w bok, czy do góry, raczej nie, chociaż no oni to rzucają, więc nie wiadomo. No i na dół i jest. Trochę nam to zdradza, co jest jutro, bo na szczęście okienko numer dwa jest pod spodem, ale zamykamy od razu. Nie patrzymy, nie wolno patrzeć, nie psujemy sobie zabawy. I mamy uwiąz ze Eskadrona, szary, ładny, spoko kolorek. Chyba ta derka pewnie też będzie szara. Ja lubię szary kolor, co prawda nie mam wielu szarych rzeczy, ale to oczywiście kantar szary można dokupić do uwiązu, to jest dobry pretekst, żeby dokupić nowy szary kantarek, prawda? No ja lubię uwiązy ze Eskadrona i kantary, więc jak dla mnie super. Bardzo dobry początek kalendarza.
Dobrze, no to teraz kalendarz numer dwa. To idź siku, kochany. Mam nadzieję, że nie będzie takich niespodzianek niefajnych.
Fajne mydełko do siodeł w sprayu, spoko, lubimy takie rzeczy, oczywiście, że nam się przydają, więc bardzo fajny prezent. Teraz do Efola przejdziemy, który jest jeszcze o, o, zafoliowany. Gdzie to jest okienko numer jeden? Tutaj. No i tutaj mamy płyn impregnujący do prania e, takich nieprzemakalnych rzeczy, czyli do derek jak znalazł. No teraz derki idą do prania non stop, więc super.
No to pierwsze otwieranie za nami. Dajcie znać, co myślicie. Dla mnie chyba spoko, jeżeli chodzi o Horsebransa, bardzo spoko. Uwiąz Eskadrona, wiadomo, zawsze na propsie. Także yy, i pozostałe te dwa kalendarze też. A, także ja tam jestem zadowolona. Mam nadzieję, że jutro już dojdzie nam F-Horses, więc będzie kolejny. Dajcie znać, co myślicie.